Miło mi witać Państwa w progach naszej uczelni. Tym milej, że wśród laureatów już wiem, jest wielu, pewnie wszyscy nie, absolwentami naszej uczelni. Uczelni, która należy do najlepszych w kraju.
Plebiscyt pozwolił nam także pokazać te placówki, które są najbardziej otwarte, które są najbardziej przyjazne. W sumie oddano ponad 167 tysięcy głosów.
I osobisty. W związku z tym to wielka przyjemność być wśród ludzi. Ja zresztą dzisiaj powiedziałem, że trzeba mieć olbrzymią dużo empatii, pokory, umiejętności, żeby oprócz tego, że się jest fachowcem, podejmowania decyzji, diagnozowania, to jeszcze zderzać się niejednokrotnie z emocjami tych, którzy przychodzą. I lekarz, pielęgniarka, ratownik, wszyscy ci, którzy są w tych zawodach medycznych, czy prowadzą przychodnię, czy szpital, muszą się z tym zderzyć i oni muszą podejmować właściwe decyzje i jeszcze przyjąć na siebie ten moment, kiedy to niezadowolenie na nich wybucha.
Najważniejsze to jest to, gdy nasi pacjenci się cieszą, to jest jak gdyby najlepsza satysfakcja dla nas. Tak, jest mi miło, to jest bardzo łaska z ich strony, ale bardzo się cieszę. Także dziękuję moim pacjentom i rodzinie i dziękuję też, że mogłam być tutaj. Dziękuję bardzo.
Dla mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo istotne wyróżnienie, bardzo przyjemne wyróżnienie, ze względu na to, że mam bardzo mały staż pracy, pracuję raptem 3 lata. Wcześniej jakby miałem też przerwę po skończeniu studiów, a pójście do pracy, właśnie dzięki Fundacji Redemptoris Missio wyjechałem na roczną misję do Afryki, gdzie byłem w Kenii, Tanzanii, Zambii i dzięki nim właśnie otrzymałem też tą nominację do tej uroczystej nagrody. Co do samego jakby zawodu mężczyzny, w zawodzie tak naprawdę bardzo zdominowanym przez kobiety i bardzo żeńskim i zawsze uważanym przez żeńskim, to ja pracuję też na oddziale pediatrycznym. I powiem szczerze, to też rodziców bardzo dziwi, że jako mężczyzna znajduję się jakby na oddziale pediatrycznym intensywnej terapii. Powiem szczerze, to był bardzo dla mnie wybór oczywisty, ze względu na to, że zawsze chciałem pracować z dziećmi, zawsze chciałem pracować na intensywnej terapii.